Systematyczność i przyjemność. Bardzo często jest tak, że pewne sprawy, które musimy, pewne rzeczy, czynności, które musimy wykonywać systematycznie, nie do końca są dla nas czymś, co sprawia nam przyjemność. Jak chociażby, nie wiem, dla niektórych może być wyzwaniem codzienne mycie zębów, albo sprzątanie po sobie, albo odkładanie jakichś rzeczy na miejsce. Dla innych osób wyzwaniem może być chociażby praca, którą muszą codziennie wykonać, a nie do końca ją może lubią. Poza tym, jeżeli idzie o odkładanie, no to Iwona dzisiaj na samym początku swojego wpisu zacytowała tekst mówiący o tym, że właśnie jeżeli chcesz, aby łatwa praca stała się ciężka, to odłóż ją na później. Odkładaj, odkładaj. I naprawdę zacząć później, zabrać się w końcu do tej czynności, to jest wtedy już naprawdę nie lada wyzwanie. Ale wracając do przyjemności i związanej systematyczności, którą chcemy tutaj wdrożyć w naszym życiu. Aby nam było łatwiej robić pewne rzeczy, które faktycznie chcemy robić systematycznie, ale tak jakoś nie jesteśmy w stanie się do nich przekonać, albo po prostu one są dla nas nudne, nie sprawiają nam przyjemności, to warto zastanowić się, jaki element można do tej czynności dołączyć, który sprawi, że będzie nam przyjemnie. Przykładowo, jeżeli chcemy regularnie rano ćwiczyć, to może warto sobie kupić piękny strój sportowy, wygodne buty, chociażby do biegania. Ten strój już sobie wieczorem przygotować, że wstajemy i on już nas wita z samego rana, piękny strój do ćwiczeń, który aż się prosi, żeby z niego skorzystać. Jeżeli jesteśmy w miejscu, w którym wiemy, że jest piękna okolica, no to pomyślmy sobie o tych wszystkich pięknych widokach, które zaraz zobaczymy, jak tylko wyjdziemy z domu, no to od razu bardziej się chce. Jeżeli przykładowo, tak jak tutaj Iwona podaje w dzisiejszym wpisie, ktoś ma wyzwanie z regularnym myciem zębów, no to zamiast te 3 minuty tak nudno spędzić, to można sobie już muzyczkę włączyć, może potańczyć w trakcie tego szorowania i ten czas związany z dbaniem o higienę jamy ustnej, o te dziąsełka, żeby zdrowe były i żeby dziur nie było w zębach, będzie nam się kojarzył już z czymś przyjemnym. A może dzięki temu jeszcze poprawimy sobie nastrój, słuchając właśnie swoich ulubionych kawałków i troszeczkę się jeszcze ruszając do tego rytmicznie. Także sama przyjemność. Nudna rzecz może stać się czymś inspirującym, ciekawym. Wystarczy tylko zastanowić się, co można pięknego do tej czynności dołączyć, co można zaangażować, żeby no, nasza taka rutyna <clears throat> nie była już taka monotonna. Jeżeli idzie o inne sprawy, to dobrze jest prowadzić piękny kalendarz, w którym mamy porządek, ładnie sobie zapisujemy, najlepiej kolorowymi mazakami, co będziemy robić, układać sobie to wszystko, planować i ta systematyczność powolutku, powolutku stanie się naszą codziennością, aż poczujemy, że my jesteśmy tak zorganizowani, jesteśmy tak systematyczni, że każdy pomysł, który nam przyjdzie do głowy, jesteśmy w stanie zrealizować, ponieważ jeżeli powiemy sobie, że dzisiaj robię to i to, to to będzie zrobione, a fakt, że to będzie zrobione, przybliża nas do osiągnięcia sukcesu, jaki by on tam według nas nie był. Bo każdy ma oczywiście różne cele i dla każdego sukces oznacza coś innego. Pozdrawiam serdecznie, życzę dzisiaj pięknego dnia. Życzę Wam, żeby systematyczność wkradała się prawie że niepostrzeżenie do Waszego życia. Oczywiście za sprawą zmiany Waszych tutaj czynności. Za tym, że tak pomalutku będziecie delikatnie, właśnie nie tak na hura od razu gwałtownie, tylko tak delikatnie, codziennie usprawniać swoje życie, aż w pewnym momencie się zorientujecie, że wow, jeszcze pół roku temu, jakby mi ktoś powiedział, że ja codziennie rano będę wstawać i biegać przez 40 minut, no to bym w życiu nie uwierzył. A proszę, już czwarty miesiąc tak biegam. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.